Siemano, z tej strony Mrożon i kontynuujemy naszą grę z gry Harry Potter i Kamień Filozoficzny. No i co mamy na razie do zrobienia? Yy, jeśli ktoś pamięta, to musimy znaleźć magiczne nasionka, ogniste nasionka dla Hagrida. Do czegokolwiek mu one są potrzebne. O, przez przypadek rzuciłem. Wow, wow, wow. Tam. To zaraz może. Zobaczymy, co tu. Coś tu jest. Nie, dobra, to tam najpierw.
Flipendo! Alohomora! Flipendo!
Aha, czyli to tak to zrobiliśmy kółeczko. Już mamy sto pięćdziesiąt siedem fasolek. Hmm. Dawaj, Harry. Czas na W F. O! O! Co tam jest? Jest, udało się. To co tu jest?
Flipendo!
Karta! Ja! Dawaj! Jest. Hurra! Tak ogólnie tu są gdzieś dwie takie karty, więc może znajdziemy jeszcze jedną. Hmm, miejmy nadzieję. No. To w dół poszło? Czy mi się wydawało?
Flipendo!
O, no właśnie. No dawaj. O, o, siema żaba. Jeśli będę mało tak, że tak powiem, rześki i w ogóle, to sorki, ale jestem trochę przeziębiony i jeszcze nie czuję się tak na stu procentach dobrze. Ale znowu nie jest bez przesady jakoś bardzo źle, żebym siedział cały czas, leżał w łóżku. Także spokojnie. Aha, tędy musimy iść. To czekaj, czekaj. Wow. A tam przeskoczę?
Alohomora!
Po fasolki same. Fuck! Nie, ale żal. Aha, ale to mamy przy tym wodospadzie. Dobra, damy radę.
Flipendo! Flipendo!
Skacz.
Alohomora!
Tak ogólnie mi się ostatnio nudziło i odpaliłem sobie, jak może pamiętacie, chyba w drugim odcinku mieliśmy latanie na miotle, takie obręcze na czas, bo było osiemdziesiąt parę obręczy i nie pamiętam dokładnie, ile miałem w tym drugim odcinku, ale tak sobie odpaliłem to latanie na miotle tak z nudów, yy, chyba wczoraj.
Flipendo!
O, to chyba to.
That must be a fire seed plant. Hagrid told me to stay away from the hot seeds.
Okej. Dobra. Muszę trzymać z dala od ognistych nasion.
Flipendo!
To nie możemy... Aha, jeszcze jest gorąco, dobra. Spoko. Aha, już nic, to trzy. A mamy, ile mamy tego zebrać? Chyba pięć czy osiem?
Ow!
No.
Flipendo! Flipendo!
No.
Flipendo!
W każdym razie, yy, nie wiem, co zacząłem mówić w końcu. To mi Harry przerwał. Hmm, muszę sobie przypomnieć. Wiem, trochę zamulam, ale naprawdę też byście tak zamulali. Tam nie doskoczę, nie ma szans. Taka dramatyczna muzyka. No, dawaj. Oj, coś jak będzie kolejny odcinek bez żadnego nowego czaru, no to będzie źle. Szkoda.
Flipendo!
No, to chyba. Karta, karta, karta. To będzie karta? Nie ma karty, żal. sto sześćdziesiąt siedem fasolek. Hmm, hmm, hmm. Super. Mamy wszystkie nasiona chyba. To mi się wydaje bynajmniej. O, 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 o. Jeszcze tam są? A czyżby tych nasion mamy mieć więcej?
Flipendo!
Wydawało mi się, że ich mamy zebrać mniej niż dziesięć tak w ogóle. O właśnie, jestem ciekawy, tak teraz sobie pomyślałem, że skoro za każdą rzecz, którą coś zrobimy, dostajemy punkty, to nie wiem, czy Hagrid nam mm, da punkty za to, że przynieśliśmy te nasiona. W końcu Hagrid jeszcze w tej części nie jest, tak dla tych, którzy, nie wiem, nie czytają Harry'ego Pottera, nie czytali czy nie oglądali, to Hagrid nie jest nauczycielem, tylko jest po prostu gajowym. No i on sobie tak nie może punktami dysponować. Hmm, co my mamy z tym zrobić? <clears throat> Coś mi się wydaje, że mam wykorzystać tego żółwia jakoś. No strzel tu we mnie. No ej, żółwiu, chodź. Nie wiem, dobra, olać to. O! No. O, będzie. Incendio. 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 Kurde, no co wy tak szybko z tego czaru się budzicie? Coś czuję, że tam za tym, że tam, gdzie było ten, to drewniane coś, to tam była druga karta, ale już naprawdę nie zależy mi na tych wszystkich kartach, przynajmniej w tej części gry, bo tam w drugim czy w pierwszym odcinku yy, nie zebrałem karty, bo po prostu stwierdziłem, że zbiorę ją chwilę później, po czym okazało się, że wszedłem w miejsce, gdzie już nie będę mógł się wrócić. O, sto sześćdziesiąt osiem, super. Aha, dobra, co teraz?
Wow! Ale Harry jest potężny. Nawet porusza naturę. To jest dopiero magia. Hmm. Dobra, to zaraz przyjdziemy, tylko najpierw jeszcze idziemy po hmm, fasolki. Dobra, sto siedemdziesiąt fasolek. Pewnie znowu przyjdą Fred i George. Stwierdzą, że potrzebują do pewnego <clears throat> eksperymentu. Fuck! Jezu, dobrze, że to jeszcze... Ja nie mogę. Nie, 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 nie. O. Flipendo. Dobra. Ogólnie to ciekaw jestem, jak tam będą wyglądać dalsze nawiązania do, do fabuły, zarówno książki, jak i filmu. Bo jak na razie jedynym, przynajmniej ja tak uważam, jedynym nawiązaniem do filmu czy do książki to jest yy, w sumie dwa, dwie rzeczy. Pierwszą to jest mm, nauka Wingardium Leviosa u profesora Flitwicka, a drugim w sumie można by się uczepić tego Alohomora, że też występował w filmie, nie? Ale jeszcze jeden, jeszcze to mm, bo pogoń za Malfoyem, który zabrał Neville'owi przypominajkę. Są chyba na razie jedyne rzeczy, które pasują do, do fabuły. O, już. Dobra, obejrzymy filmik, jak się napijemy. O, to żeśmy poszli? Naprawdę. O, zobaczymy, co nam Hagrid da. Znaczy, nieważne.
Great work, Harry. You've collected all the fire seeds I need. Here's a wizard card for you, from my own collection.
O, no i spoko, czyli wiemy.
Come on inside, Harry.
<laughs>
Wipe your feet now.
Dobra, bierz kartę. O, teraz Harry, Hagrid będzie. A w sumie jeszcze to jajko smoka. O, teraz sobie przypomniałem, że to jest jajko smoka, więc...
Go ahead and put 'em in the fire, Harry.
Norbert. Norbercik.
You've done it, Harry. It's hatching. Ain't he lovely? I'll call him Norbert. He's a Norwegian Ridgeback, you know. Up you come, me beauty.
Ślicznochy. Jest jak... Nieważne, że lata nad nim.
Thanks, Harry. Here, take this flute. It can be used to help some creatures sleep. You'd best get ready for Quidditch now. Should be an exciting game. Slytherin's a tough team, but you'll show 'em, eh?
No jasne. Co za problem.
Hmm, we'd better give Norbert his first feed soon.
O, jest, Norbert. No, czyli jakieś nawiązania do tej fabuły są. O, od razu? No, a gdzie masz miotłę? No, jaki frajer.
Welcome to Quidditch! I'm your commentator, Lee Jordan.
Lee Jordan.
It's Gryffindor versus Slytherin.
No i spoko. Jestem ciekawy, jak będzie.
The Quidditch pitch has three goals at each end. The chasers throw the quaffle and try to put it through the hoops to score.
No dobra, wiem, co to jest Quidditch, no bez jaj.
Watch out for the bludgers. These are charm balls that can knock you off your broomstick.
Chyba nie będę przewijał, bo
Two beaters of each team try to keep them away.
ktoś chce to.
Gryffindor's new team seeker is Harry Potter. It's his job to find and catch the golden snitch.
Jordan, no favouritism.
Sorry, miss. Remember, first avoid the bludgers, then find and catch the snitch.
Ha, ha, ha.
The game is over when the snitch is caught.
Niekoniecznie, wcale nie. Bo jak będzie więcej niż sto pięćdziesiąt punktów, to możemy przegrać, nawet jak złapię znicz.
Good luck.
Czy taka sytuacja była przy...
And they're off.
Yy, przy czym?
Let's play Quidditch!
No spoko, no.
There's the snitch! Here comes the Slytherin seeker. Ow!
Taka była sytuacja na Mistrzostwach Świata w Quidditchu.
Here comes Potter! Unsuccessful.
Ej, no lol!
Come on, Potter. Don't give up now.
Ej, bez jaj, no kurde.
Here comes the bludger! Dodges a speeding bludger.
Ej, i co teraz?
Keeper dives and misses. Bludger!
Jak ja mam go złapać?
A near miss for Potter. Here comes the Gryffindor Seeker.
Strzałką, czy co? Czy mam go wlecieć w niego? No.
Potter's moving in. Potter's...
O Jezu, od kiedy to niby inni gracze niż szukający wchodzą w ingerencję ze zniczem?
Harry Potter closes in on the snitch.
A tu ktoś kopnął znicz chyba.
I've never seen such flying.
No nie bij mnie.
Ow! The crowd is on its feet. Come on, Harry Potter!
No bierz tego, no.
Look at those seekers go!
Musisz go zjeść. Ciekawe, czy będzie pokazane, że zje.
Oh, he's lost it! Come on, Potter. Don't give up now. Potter's seen the snitch. Come on, Harry!
No see the snitch, no i co?
Um, sorry, Professor. Stay with it, Harry! Oh, that was close.
No lol!
Dodges a speeding bludger.
Ej, halo, halo. Się zacięło coś.
Here comes the bludger!
No, chyba nie bardzo widzieli, kogo biorą.
Amazing skill! Oh, Potter's gaining.
Mnie jako szukającego. Jakoś dużo łatwiej się w Mistrzostwach Świata w Quidditchu ten znicz latało.
Stay on target. Potter is so close. This is amazing.
No dzięki.
A near miss for Potter.
Amazing. Nie wiem, co tu jest amazing, ale spoko.
He turns, he misses.
Nie, to nie, to nie.
Look at Potter go. He's after the snitch. He's getting closer.
No, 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 no. No bierz, kurde, ten znicz i pójdziesz spać, czy...
Keeper dives and saves.
Nie wiem. Gdzie ten znicz? No ludzie.
Come on, Gryffindor. Oh, uh, sorry, Professor. Oh, he's lost the snitch.
Jest, jest, no.
I've never seen such flying. Bludger! Look at Potter go! Look at those seekers go! Oh, hard luck, Gryffindor. Uh, whoops. Come on, Potter.
No nie, no bez przesady, kurde, no.
Don't give up now.
No. I co?
Here comes Potter!
I o co chodzi z tym całym paskiem?
Come on, Harry! Um, sorry.
O, no byłem.
Amazing skill!
No i co? Jak ja mam go złapać? O, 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 o! Czym go próbowałem złapać?
Here comes the bludger!
Weź, bo mnie tuczek goni.
Oh, that was close! Ow! Potter's moving in! Dodges a speeding bludger.
No, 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 no.
No, the snitch got away!
Hello!
Bludger!
Kurde.
Harry Potter closes in on the snitch. The crowd is on its feet. Come on, Harry Potter!
No dobra, może zacząłbyś komentować mecz, a nie tylko mnie.
Unsuccessful. Stay with it, Harry! Potter is so close. Oh, he's lost it. Potter's gaining. Come on, Potter. Don't give up now. Here comes the Gryffindor Seeker.
No niech się nie poddaje, tylko no ludzie, no bez przesady, bo to tak ten znicz lata, że...
Oh, this is amazing.
Come on, Gryffindor!
No!
Oh, uh, sorry, Professor. I've never seen such flying.
O, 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 jak tyś to zrobił?
He turns, he misses! A near miss for Potter! Potter's seen the snitch!
No, byłem blisko.
Look at those seekers go!
Może nie będę tak biegać.
Come on, Harry!
Jest, no!
Um, sorry, Professor.
Y, skok, jest, udało się! No, złap.
Stay on target.
No lol. No żal.
He's getting closer. Wonderful!
Jest.
Oh, beautifully done. Potter's done it!
Złapaliśmy znicz, udało się, dobra.
Gryffindor have beaten Slytherin.
Uff, pomyślałem, że będzie kurde znowu godzina.
Well done, Harry Potter.
Ale nie połknął, a powinien go połknąć.
My name's Lee Jordan, signing off.
Bo inaczej, no skoro tak, to w Insygniach Śmierci nie mogą zrobić. Skoro tutaj tak zrobili, to w Insygniach nie mogą zrobić e, tak jak w książce. I byłoby to nie fair chyba.
Harry Potter, the youngest seeker in the history of Hogwarts, had won the Quidditch match.
Tak, fajnie, że był sam tam. Cała drużyna grała. O, z...
Congratulations again for winning the Quidditch match against Slytherin. You are fantastic.
Dzięki. Wiem.
Something is troubling me, Harry. Ron and I heard strange noises outside the Forbidden Corridor. Come up to the third floor and have a look.
Spoko. Jej. Nie mogę flipędnąć. Okej. Hmm.
Please stop that.
Aha, spoko. Nawet nie wiem, co takiego ci zrobiłem, facet, ale szczegół. Hmm. O, tutaj nie byliśmy chyba. Idziemy za nimi? Aha, pewnie nawet nie możemy tam pójść, ale gra sugeruje coś innego. O, możemy.
Hey, Harry, have you collected twenty-five beans?
No jasne, stary.
Talk to Fred. He's the one with the wizard card. Thanks, Harry. <sighs> We really needed these. They're for a little joke we're playing on Slytherin.
Stary, dwadzieścia pięć to wiesz.
Here's a wizard card for you. You've earned it. Come on, George.
Jezu, trzy karty.
<laughs> We've got work to do.
Trzy karty w ciągu jednego odcinka. Totalne szaleństwo. To jest dopiero amazing, a nie jakieś kurde coś Quidditchu.
Okej, to wracamy w takim razie. Czy idziemy tam? Chyba nie. Trzeba gdzieś znaleźć zapiskę gry i trzeba będzie kończyć ten odcinek. Który jest co prawda strasznie zamulający, ale mam nadzieję, że jakoś wytrwacie do końca. Naprawdę, mam szczerą taką nadzieję. Ej, no i bez jaj. O, żaba, super. Mam nadzieję, że wytrwacie tu do końca, bo po prostu... Hmm, no... Choroba nie wybiera. Z drugiej strony nie jest jakaś wielka, straszna choroba, ale po prostu się tak, tak słabo czuję.
You really do have a lightning bolt scar on your forehead.
No Jezu, co ty nie powiesz? A ty naprawdę masz...
Hmm. You're a Gryffindor, aren't you? Well, better than Slytherin, I suppose.
Jasne. Ślizgoni to frajerzy.
You're quite tenacious, aren't you?
Jezu, przepraszam, czy w normalnej szkole, tak przykładowo, biorąc pod uwagę, że jestem jakimś tam obcym dla wszystkich, bo jakoś nikogo z nich nie...
Flipendo!
Aha. Dobra, tam było tylko to. Biorąc pod uwagę, że przykładowo ja nie, przynajmniej w grze tutaj nie znam żadnego z nich, a oni coś tam do mnie pieprzą. To nie wiem, to nie... Ja chyba, ja w szkole nie, nie gadam do ludzi, wiesz, wiecie, no. Czegokolwiek, jak ich nie znam, no. Na pewno nie takich głupot. O jest, księga zapisu gry. Aż ta wielkość świata tutaj po prostu mnie tak, tak mnie po prostu zadziwił, że się prawie pogubiłem.
I found a secret area behind a
O! Dobra. Kończymy na stu sześćdziesięciu dwóch fasolkach. <clears throat> Życzę wam miłego dnia. Mam nadzieję, nie chorujcie, bądźcie zdrowi. Na razie. Wszystkiego dobrego. Cześć.